Hejka! Teraz gramy. Postanowiłyśmy jednak, że będziemy nagrywały ciągle babcię. Nie, Milka? Mhm. Teraz sobie ogólnie jemy gołąbki. I wtedy, poczekajcie, za 28 minut dojdzie filmik właśnie z babcią. I teraz wchodzimy. Bo poczekajcie, weźmiemy sobie to i rozwalimy babci telewizor.
<laughs> This will always be my favorite show.
Dobra. Dobra, teraz idziemy i zepsuć babci telewizor. Nie powiem. Telewizor. To ogólnie to tak. Ale ona telewizora.
Oh.
Co ona robi? Dobra, to robimy kilka film. No, nie za dużo, nie za mało.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Słuchajcie, mogliście mnie nie słyszeć. <gasps> Jezus! Babcia, czemu mnie straszysz? Boże!
Ale teraz musimy jej coś zrobić.
Zepsujemy jej telewizor.
No.
Musimy. To jest nasza akcja. Tak. Jezu, no co tu mi się teraz...
Jeszcze przejedziesz pod tą płatką jeszcze?
Dziękuję. I słuchajcie. No i ogólnie było słychać niestety moją mamę, ale to nic. Nie?
No.
Co?
I teraz możesz śpiewać? No, nie drzyj się.
Ja się drzeję.
Milka, to było tu słychać.
Nie.
Wiecie, co ona powiedziała?
No.
Że ona się drze jak jakaś świnia. Nie, no dobra. Świnie nie się nie drą, tylko mucie najwyżej. Nie?
Mhm. To się nie drą.
Mucie w sensie, że... Dobra. Możemy zrobić ten fajerwerk.
No. Na dzień
Babci. Chłopak. Na dzień chłopaka. Fajerwerki. <laughs> Głupia.
No jeszcze 10 sekund, nie. No nie żartuję.
Dobra. Nie, dobra, żartuję.
No to słychać wszystko. No ale no czemu ty tutaj stoisz, stoisz i stoisz?
No bo nie wiem, gdzie mam iść.
It's only
Ała, no co ty robisz? Gdzie ona jest? Czemu ona tu krąży? Poczekam, aż ona pójdzie na górę.
Ona pójdzie na górę. No ale czemu ty zawsze idziesz do bramy?
A nie. No to gdzie mam tam iść?
Tak.
Ale ona mnie będzie gonić.
No ale no i co z tego? No i od razu. No i...
No i widzisz. Dobra, następnym razem postaram się uciec. Babcia, no zostaw sobie te jajka na jajecznicę, okej? I teraz idź do domu i nie wracaj. Dobra. Widać, że trochę sobie poczekamy. Nie?
No. Mówiłaś, że tego nie lubisz.
A, to jest... Dobra. Ale najgorsze jest to, że ona nie chce iść do góry. O, idzie.
Idzie właśnie do góry.
Już myślałam, że nigdy nie pójdzie. No dobra.
To mi było.
Miałam po prostu szczęście, tak jak zawsze. No dobra, nie zawsze. Teraz wystarczy wziąć młotek i jej to rozwalić. I tyle.
Dobra, uciekamy. Emilka, cicho bądź. I sobie zaczekamy, zobaczymy, co ona zrobi. Nie?
Mhm.
Na pewno się roz... Nie. Stawiasz, że się wkurzy?
Co?
Stawiasz, że się wkurzy?
Mhm.
No też. Na pewno. Zobaczymy.
Co?
I...
Aha.
O nie, biedna babcia. Płacz. Ale dobrze jej tak. Świnia. No i to by było na tyle.
Teraz. Aha, i nie, jeszcze Nadia, nie.
Moja kuzynka chciała coś powiedzieć.
No bo byśmy Nadia nagrali z tym, no, że wlewasz jej do śniadania na przykład ketchup albo coś.
Dobra, to nagramy w kolejnym filmiku. A więc za chwilkę. Na razie.